Uzależnienie od cukru, uzależnienie od słodyczy. Być może spotkałaś się z takim stwierdzeniem, tylko czy naprawdę coś takiego istnieje? Co może mieć wpływ na to, że te słodycze tak bardzo lubimy? Dlaczego one są tak bardzo problematyczne? Jakie sytuacje mają wpływ na to, że tych słodyczy jest raz więcej, raz mniej?
I co możesz zrobić, żeby odzyskać wreszcie kontrolę?
Witaj w pięćdziesiątym szóstym odcinku naszego podcastu, w którym postaramy się przybliżyć temat cukru, uzależnienia, kontroli i tego, w jaki sposób sobie z tym wszystkim radzić. Ale zanim zaczniemy, zastanowimy się wspólnie z Dorotą nad tym, czy coś takiego jak te uzależnienie istnieje. Czy mamy na to jakieś badania, jakieś dowody?
Cześć, to jest podcast Dominika i Dorota Psychodietetycznie.
Przy mikrofonie Dominika Parzonka Podpowiadamy, jak odchudzać się z głową, zdrowo odżywiać i motywować każdego dnia do zmiany stylu życia.
I Dorota Szpiler. Zapraszamy. Właściwie dzieją się trzy rzeczy, które mobilizują nas do jedzenia słodyczy. Spotkałyśmy się pewnie nieraz i być może Ty też się spotkałaś z porównaniem uzależnienia od słodyczy do uzależnienia od kokainy. Że nawet to jest ten sam, ten sam poziom. Natomiast zupełnie nie jest to to samo. Uzależnienie od słodyczy może być behawioralne, natomiast żadna aktywna substancja w słodyczach nie występuje i nie uzależnia nas, tak jak narkotyki czy tak jak alkohol.
A co rozumiesz przed, przez pojęcie uzależnienie behawioralne? Rozwiń to, proszę.
Mhm. I tutaj są takie trzy aspekty właściwie uzależnienia od słodyczy i one wszystkie łączą się trochę właśnie z uzależnieniem behawioralnym, czyli uzależnieniem od zachowania, pewnego postępowania.
Okej.
Na początek możemy tutaj wymienić emocjonalne jedzenie, czyli moment, kiedy emocje, które w nas są, typu złość, smutek, szczęście, wpływają na nasze wybory żywieniowe, w tym przypadku na jedzenie słodyczy. Emocje mogą skłaniać nas do sięgnięcia po słodycze w ramach takiej kompensacji, w ramach nagrody czy w ramach ucieczki przed stresem. Ale uzależnienie od słodyczy może dotyczyć też aspektu fizjologicznego, bo kiedy jemy słodycze, bądź jakieś wysokokaloryczne, wysokocukrowe, wysokotłuszczowe przekąski,
Mhm.
Aktywuje się układ nagrody w naszym mózgu, przez co zaczynają działać, uruchamiać się, wydzielać neuroprzekaźniki, które po prostu wzmacniają pozytywne doświadczenia związane z jedzeniem. Więc jeśli jedzenie powoduje u nas przyjemność, no to chcemy jeść go więcej i więcej.
Okej, czyli mózg tak na dobrą sprawę zapamiętuje tą informację zwrotną i w jakimś stopniu powtarzalność takiego zachowania. On po prostu działa na zasadzie takiego trochę kojarzenia. No i dzięki temu
Tak.
zaczytuje to na takim swoim dysku twardym, to w nas się wpaja i po jakimś czasie może się uruchamiać na tak zwanym automacie, czyli no nie wiem, po prostu pojawia się emocja, jesteśmy, jesteśmy szczęśliwe, bo zdałyśmy jakiś egzamin albo przebrnęłyśmy przez, no nie wiem, jakieś, jakieś trudne momenty, czy miałyśmy jakiś stres w pracy i, i udało się go w końcu gdzieś pokonać, oddać projekt.
Mhm.
No różne są sytuacje, o to chodzi, nie?
Organizm potrzebuje po prostu nagrody wtedy, jakiegoś takiego docenienia.
Tak. Mhm.
A ponieważ nie dajemy go w inny sposób, znamy tą ścieżkę taką słodyczową, ona jest najłatwiejsza, najprostsza, może się zdarzyć w każdym momencie, no to tak właśnie się zachowujemy.
Mhm. Czyli w sumie to takie uzależnienie od słodyczy, jak ktoś tak mówi, że jest uzależniony albo że ma problem z cukrem, że to na pewno jest uzależnienie, to raczej chodzi o takie uzależnienie właśnie tak jak mówiłaś, czyli tego zachowania, bo czegoś takiego uzależnienie fizjologiczne od cukru na ten moment nie jest, no nie ma czegoś takiego, nie?
Mm, tak. No, też y, wiemy, że jeśli jemy cukier, no to to napędza większą ochotę jedzenia cukru. I teraz y, nie ma możliwości, że ty dzisiaj, jeszcze do dzisiaj to jadłaś dużo cukru, a od jutra to już w ogóle nie będziesz tego potrzebować. Najprawdopodobniej będziesz potrzebowała przejść ten, te kilka dni bez cukru, żeby po prostu przestać go potrzebować aż tak. Więc y, można, powiedzmy, uznać to za jakiegoś rodzaju uzależnienie. Za coś takiego, co no, trudno jest nam, trudno jest nam to przestać, trudno jest nam z tym zerwać. Natomiast chemicznie żadna substancja w słodyczach nie występuje, która miałaby nas uzależniać. Też jest tak, ale to dobra, może nie będę wyprzedzać, bo chciałam powiedzieć o fizjologii, co się dzieje w, w organizmie, kiedy spożywamy dużo cukru, bo to też napędza potem chęć jedzenia cukru, ale o tym powiemy trochę później. A teraz jeszcze troszkę już mówiłyśmy o stresie, o, o tym, że to jest sposób właśnie na wynagradzanie siebie za jakąś dobrą sytuację w życiu, za zdany egzamin, za coś trudnego być może, ale też wyrabiamy w sobie taką strategię na radzenie sobie, czyli widzimy, że czy czujemy napięcie spowodowane, nie wiem, trudnym dniem w pracy i jedzenie pozwala nam ten stres po prostu rozładować.
Czyli z jednej strony układ nagrody w mózgu, tak, ale z drugiej strony już na przykład samo gryzienie też powoduje, że łatwiej nam to, to napięcie, które się zgromadziło, po prostu rozładowywać.
Okej, czyli w sumie tak może podsumowując, mamy emocje i to różne emocje. Mamy ten układ nagrody, mamy stres, a jeszcze ja tak sobie pomyślałam o nudzie, bo nuda jest też sytuacją, w której no, bardzo często poszukujemy czegoś, żeby no właśnie się nie nudzić, żeby była jakaś, ro, jakieś rozrywki poszukujemy w tym wszystkim.
Mhm. Mm.
A jedzenie i lodówka. W lodówce zawsze coś znajdziemy, mamy jakieś swoje szafki, w których co nieco jest schowane i zaczynamy poszukiwać wtedy jedzenia właśnie, żeby gdzieś sobie umilić czas nudy.
Mm.
I to ponownie może nam się gdzieś utrwalić w naszym mózgu, no bo wielokrotne powtarzanie schematu, nie wiem, jestem znudzona serialem na Netflixie albo no nie wiem, nic z tej telewizji znowu nie leci, mam wolny wieczór, chcę się w ten sposób odstresować, ale gdzieś no mój plan na odstresowanie, czyli film czy jakaś, jakaś rozrywka, no nie do końca dały mi to, co, czego oczekiwałam, no to może poszukuję tego jeszcze gdzieś w jedzeniu, czyli w czymś zewnętrznym.
Mhm. Mhm. Mo- tak, ale przecież też często jest tak, jak powiedziałaś o tym e, serialu, to, to tak w sumie pomyślałam, że przecież bardzo często w ogóle coś odpala w nas, jak, jak u psa Pawłowa, że coś odpala w nas nawyk jedzenia.
Mhm.
E, I też często właśnie słodycze, chociaż tutaj nie tylko, że odpalamy serial i do serialu zawsze musi być coś do pochrupania właśnie.
Coś do pochrupania, tak.
I w sumie nie ma tutaj teoretycznie żadnej emocji, jednocześnie coś odpaliło w nas jakiś konkretny nawyk.
Mhm. Mhm. Czyli to jest też na zasadzie takich trochę skojarzeń.
Mm.
Dana sytuacja, dane miejsce mm, i jedzenie.
Czyli to, to jest to uzależnienie, uzależnienie behawioralne, o którym mówiłyśmy na samym początku.
Mhm. Okej.
No dobrze. Chciałybyśmy teraz w przerwie, żeby złapać oddech, poprosić Ciebie o subskrypcję naszego kanału. Masz taką opcję na Spotify przy, przy naszym podcaście, żeby kliknąć właśnie subskrybuj. Dzięki temu dowiesz się jako pierwsza o tym, że nowy odcinek się pojawił, ale też możesz te odcinki ocenić, klikając na odpowiednią ilość gwiazdek.
<laughs> Co nas bardzo cieszy.
Tak. Możesz też skomentować oczywiście.
No to może teraz przyjrzyjmy się wspólnie tym, o czym chciałaś powiedzieć od strony fizjologii. Jak to jest z tym uzależnieniem od cukru? Jak, jak ten cukier wpływa na nasz organizm?
Mhm. No, cukier jest na pewno szybko przyswajalnym surowcem. Bardzo szybko rozkłada się w ciele. No i po spożyciu cukru mniejszej, większej ilości dochodzi do gwałtownego wzrostu poziomu glukozy we krwi, a to stymuluje produkcję insuliny. Insulina potrzebuje szybko obniżyć poziom glukozy we krwi, bo najczęściej zbyt wysoki wzrost po prostu jest niebezpieczny dla naszego mózgu, dla naszych narządów. No i obniża ten poziom, poziom glukozy i obniża go najczęściej bardzo szybko, też często zbyt nisko, co znowu pobudza w nas głód.
Okej, no i to jest też taka niebezpieczna sytuacja, no bo może dojść do takiej sytuacji, w, w której wpadniemy w taką trochę cukrową pułapkę.
Mhm.
No bo z jednej strony, tak jak mówisz, potrzebujemy czegoś słodkiego, żeby się doładować, żeby gdzieś poczuć jakąś przyjemność, ale ten cukier szybko nam spada we krwi, no a jak dochodzi do takich spadków i, i gdzieś już mamy tą gospodarkę węglowodanową w jakiś sposób obciążoną, przeciążoną, no, no generalnie coś, coś się dzieje, jeszcze tego nie mamy w wynikach, ale już powolutku te, te wahania jakoś występują. No to jest to niebezpieczna sytuacja, dlatego że no właśnie, jeśli ten cukier nam spadnie dość mocno, no to znowu potrzebujemy się doładować, bo tak po prostu funkcjonuje nasz organizm. A co wtedy robimy? Co wtedy robi nasz mózg? No znowu szuka, szuka energii. No i najczęściej wtedy znowu sięgamy po szybką przekąskę, czyli coś słodkiego, po to, żeby do tej, do tego doładowania energetycznego doszło.
Mhm.
A czym to skutkuje, jeśli chodzi o nasze samopoczucie? Bo jednym z negatywnych skutków jest w ogóle wpadnięcie w ten cykl taki cukrowy, czyli im więcej tego cukru jest, tym bardziej go będziemy potrzebować. Ale to jest sam fakt jakby takiego mm, działania organizmu, a jeszcze chodzi mi o to, jak my się w tym wszystkim czujemy.
No tak, tak.
No, jesteśmy zmęczone, e, nerwowe, gdzieś no, potrzebujemy się znowu zaspokoić pragnienie.
Często głodne. Ale możemy mieć też problemy z zapamiętywaniem, z uczeniem się, z jakimiś funkcjami, bo tak, dokładnie.
Ze skórą.
Także no, dużo jest tych rzeczy i tak naprawdę też bardzo często Jeśli o tym nie wiesz, możesz tego nie łączyć w ogóle ze słodyczami, nie? Że to może być dla Ciebie takie normalne, ale wiemy, że te skoki glukozy mogą to powodować, więc jeśli zauważasz u siebie takie dolegliwości, to zwróć uwagę właśnie na to, jak wygląda Twoja dieta i, i ile tych słodyczy jesz i, i w jakiej porze też, w jakiej formie te słodycze jadasz, bo to też ma znaczenie. Bo zupełnie inaczej będzie zjeść, nie wiem, kostkę, dwie czekolady po posiłku, a inaczej będzie zjeść y, trzy paski czekolady jako osobny posiłek, prawda?
Okej, tak sobie myślę, że im dalej, im dalej w głąb lasu, tym gorzej, no bo im dłużej będziemy się utrzymywać w takim cukrowym cyklu, tym też te skutki, o których mówiłam, one mogą się po prostu pogłębić. Czyli już w późniejszym etapie, kiedy dochodzi do zaburzenia tej gospodarki węglowodanowej, no to może się rozwinąć u nas insulinooporność, w dalszej konsekwencji nawet i cukrzyca, nadwaga, otyłość, nadmierna tkanka tłuszczowa, wszystkie choroby dietozależne.
Choroby układu krążenia, nie? No tak naprawdę można by było długo wymieniać.
Mhm. W głównej mierze zależy nam po prostu na tym, żeby Cię uświadomić w tym zakresie, tak, że te choroby istnieją, że to nie jest temat tabu i jest to związane właśnie z nadmierną ilością spożywanego cukru.
No i bardzo często słyszymy też, że ciężko sobie poradzić z jedzeniem słodyczy, no bo po prostu lubimy te słodycze. Tak, one są smaczne, yy, są okazjonalne też często, w sensie jesteśmy na jakiejś imprezie i te słodycze są. Często zdarza się tak, że już teoretycznie ze wszystkim sobie radzimy, już mamy aktywność, już staramy się jeść zdrowo, a mimo wszystko te słodycze jeszcze się pojawiają. Więc pytanie jest bardzo ważne, jest to, żeby postawić to pytanie, jak radzić sobie z uzależnieniem, w cudzysłów, od słodyczy.
Jedną z takich strategii i technik, z którymi pracujemy na co dzień z naszymi stałymi pacjentkami, jest świadome jedzenie. Czyli stosowanie właśnie takiej strategii, która polega na jedzeniu wolniejszym, na jedzeniu przede wszystkim przy stole, na skupieniu się na <clears throat> tym, co masz na talerzu i na tym, jak wygląda Twój głód, jak wygląda Twoja sytość, czy potrafisz to odnieść do skali, którą, którą też omawiamy z Tobą, bo chodzi o to, że w miarę upływu czasu głód narasta, to samo dzieje się z sytością, czyli jak zaczynamy jeść, przysłowiowy, nie wiem, obiad, powiedzmy jakiś gulasz, no to przecież nie jest tak, że my po dwóch łyżkach tego gulaszu odczujemy od razu sytość.
Mhm.
I to nie jest tak, że te dwie łyżki też od razu zaspokoją, zaspokoją nasz głód, który na przykład na skali od zera do pięciu, gdzie pięć jest maksem, <laughs> tak, to, to, to się stanie.
Dużo.
I chodzi o to, żebyś miała świadomość tego, że na tą satysfakcję, na tą sytość po-, potrzebujemy troszeczkę czasu. Więc te powolne jedzenie i skupienie uwagi na swoim talerzu, a nie rozpraszanie się i oglądanie czegoś na telefonie, przeglądanie Facebooka czy włączanie sobie jakiegoś serialu w tle, no, odbiera Ci tą uwagę. Dlatego chodzi o to, żeby była ona skupiona na jedzeniu i dzięki temu łatwiej będzie Ci określić poziom głodu, poziom sytości, to jak na jedzenie na Ciebie wpływa, będziesz mogła czerpać taką no, realną też przyjemność z tego, co masz na talerzu, że się fajnie odżywiasz, nie?
Mhm.
No i na pewno też pomoże zapisywanie posiłków w dzienniczku, bo to pozwala Ci też złapać się na tym, czy Ty podjadasz na przykład, ile rzeczywiście tego jedzenia jest, jak Ty się czujesz po tym jedzeniu, więc znowu odnosi się to i do głodu, i, ale też do Twojego samopoczucia. No i przede wszystkim
No istotne będą też techniki relaksacyjne, bo przecież um, jemy, jak już powiedziałyśmy wcześniej, bardzo często pod wpływem emocji negatywnych, ale też stresu, więc jeśli poradzimy sobie z tym właśnie poprzez różne techniki radzenia sobie ze stresem albo techniki relaksacyjne, czyli uspokoimy trochę organizm, wyciszymy nasz umysł poprzez medytację, poprzez oddechy, poprzez robienie rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, poprzez zadbanie o swoje potrzeby, chociaż mówię bardzo ogólnie, ale nie o tym jest ten podcast, bo takie podcasty też znajdziesz tutaj na naszej liście, to będzie Ci dużo łatwiej podejść do jedzenia z rozsądkiem, z uważnością i wybrać po prostu dobrze.
mhm.
Nie słodycze, ale coś, co Cię nasyci, coś, co po prostu będzie miało treść i będzie dla Ciebie wystarczające i da Ci wystarczającą ilość energii.
I ja myślę sobie, że jeszcze jest ważny Twój mindset i Twoje podejście, bo jeśli Ty masz podejście, że dzisiaj, od jutra to Ty już w ogóle nic nie zjesz słodkiego, no to zastanów się proszę i pomyśl sobie o tym teraz tak, czy widzisz, że naprawdę nie zjesz niczego słodkiego w ciągu najbliższych pięciu czy dziesięciu lat?
Mhm. Boże, ja sobie tego nie wyobrażam.
Dlatego mówię o tym podejściu, ponieważ nie da się tego zrobić z dnia na dzień. Owszem, kobiety próbują różnych metod, bo stosują detoksy, jakieś oczyszczania i tak dalej. Natomiast do czego to doprowadza? Im więcej sobie tych słodyczy zakazujemy i generalnie produkty, których sobie zakazujemy, tym bardziej ich pragniemy, tym bardziej ich potrzebujemy.
Mhm.
Więc mając to i wiedząc o tym, no to, no to właśnie o to chodzi, żeby nie, nie chodzi o zabranianie, tylko chodzi o jakieś e, zrównoważenie tego wszystkiego.
No ale to ja, jak to zrobić? No to nie zabraniać sobie?
Czyli z jednej strony dopuszczasz trochę słodycze, z drugiej sobie ich nie zakazujesz w stu procentach. Jest trudne do nauczenia się, bo później nam się odpalają, a dobra, zjadam jakieś wyrzuty sumienia i inne rzeczy, więc...
Albo może być tak, że na przykład otworzymy paczkę
Mhm.
i pomyślimy sobie, kurczę, że będzie nas kusiła i jutro, i pojutrze, i pojutrze, więc lepiej zjem ją dzisiaj całą, to już mnie jutro nie będzie kusić.
No tak, więc dużo tu jest o różnych przekonaniach i mogłybyśmy o tym Ci jeszcze poopowiadać, ale mamy mm, kilka podcastów właśnie o mindsecie, o takim podejściu do odchudzania się, do odżywiania, który właśnie omawia tą, te, tą zasadę wszystko albo nic i, i tego, jak, w jaki sposób sobie z tym radzić. My oczywiście podczas współprac indywidualnych bardzo często, no jest to jeden z obszarów, na którym się skupiamy. No i nie powiem, że jest to coś do wypracowania sobie w ciągu tygodnia czy dwóch, tylko jednak długotrwała praca. Ale mamy jeszcze inne techniki radzenia sobie z tym uzależnieniem, w cudzysłów. A kolejną z nich są takie zdrowsze zamienniki.
Mhm. To, co możemy sobie przygotować w domu? No nie tylko, pewnie można też różne produkty, które zastąpią nam słodycze, kupić, natomiast można też sobie takie zamienniki przygotować w domu.
Gotowe, nie?
Ale tak z najprostszych rzeczy można wybierać też po prostu owoce, które dostarczą nam naturalnej słodyczy. Myślę, że ten apetyt na słodycze mogą też um, alternatywnie zastąpić orzechy, jakiś jogurt naturalny z dodatkiem granoli, czy jakiś jogurt um, owocowy. Dzisiaj już mamy dostęp do różnych jogurtów, nie z cukrem, a ze słodzikiem, więc tak naprawdę ma on podobną kaloryczność co ten jogurt naturalny, a ma słodki smak. Granolę też można zrobić w domu, która nie będzie zawierała cukru, która będzie zdrowszą alternatywą niż ta sklepowa. Także właściwie ogranicza Cię tutaj tylko wyobraźnia, bo internet aż kipi po prostu od przepisów na fit słodycze. Nie wszystkie są fit, nie wszystkie są bez cukru, nie wszystkie są zdrowe i mało kaloryczne. Natomiast przy odrobinie skupienia i, i wiedzy możesz sobie spokojnie te przepisy przesiewać i wyciągać perełki, które są faktycznie zdrową alternatywą dla, dla słodyczy.
Przede wszystkim odnosząc się jednak do sytuacji, o których mówiłyśmy, czyli i do emocji, i do unikania wysokiego odczucia głodu, <clears throat> i do nudy. Możemy sobie troszeczkę rozplanować posiłki i zastanowić się, kiedy ten głód nas chwyta w ciągu dnia, a tu pomoże nam ten dzienniczek, o którym mówiłam. No bo jednak możemy go przeanalizować w pewien sposób i się zastanowić, okej, no to może tutaj gdzieś pomiędzy, nie wiem, drugim śniadaniem a obiadem czegoś potrzebujesz, tak?
Mhm.
Albo, no nie wiem, nie, żeby nie chodzić głodnym na zakupy, czyli takie niby proste rzeczy, ale gdzieś te błędy takie małe, drobne popełniamy w ciągu dnia, więc te zaplanowanie posiłków, tudzież przekąsek i tych zdrowych alternatyw dla słodyczy ma ogromne znaczenie, szczególnie na samym początku w ogóle pracy nad tym, żeby ograniczyć sobie te słodycze.
Mhm. Mhm.
I podkreślam to słowo ograniczyć, dlatego że znowu łatwiej jest przygotować sobie jakiś, jakąś alternatywę, aniżeli pójść w skrajność i od jutra nie jeść w ogóle słodyczy, bo najprawdopodobniej skończy się to porażką. Jak się skończy porażką,
To sięgniesz po słodycze.
no właśnie, że...
Po raz kolejny, nie? Z wyrzutów sumienia chociażby.
Mhm.
Natomiast to planowanie jest istotne nie tylko na, na początkowym etapie, bo tak naprawdę kiedy nie, nie planujemy nic kompletnie, czyli nie jesteśmy przygotowani na żadną przekąskę, nie mamy nic w lodówce, tylko słodycze w szafce i jesteśmy w pracy, jesteśmy zajęci, to w momencie głodu i tak po prostu sięgniemy najprawdopodobniej po te słodycze. Więc ten etap planowania jest ważny chyba na każdym, w każdym momencie i w każdym obszarze.
I w każdym obszarze, czyli zawodowym i, i twoim tutaj domowym, dlatego że warto się właśnie zabezpieczyć w to, o czym w jedzenie, właśnie w tych miejscach, gdzie szczególnie jesteś właśnie narażona na sytuację wysokiego głodu, bo każda z nas ma swój taki indywidualny próg, po przekroczeniu którego po prostu dzieje się tak, że spada ci kontrola, głód jest tak silny, że kiedy przychodzisz do domu, najprawdopodobniej mimo tego, że zrobisz sobie nawet i zdrowy posiłek, tak, wyłuskasz z siebie ostatnie pokłady mm, siły, tak, do tego, żeby zjeść zdrowo, to i tak zaczniesz szukać.
No. Siły. <laughs> Mhm.
To i tak zaczniesz szukać i, i, i w końcu gdzieś być może skusisz się no właśnie na, na słodycz, czy, czy na coś, czy po prostu na większą ilość jedzenia, po to, żeby gdzieś wyciszyć sobie te, ten brak uczucia takiej sytości, nie?
Mhm.
To jest mega trudne, to jest tak rozregulowujący cały organizm, że ja wiem, że na ten moment być może jak nas słuchasz, jest trudno ci to sobie w ogóle wyobrazić, dlatego tym bardziej zachęcam.
Mhm.
Jeśli masz problem z, z cukrem, przeszłaś już wiele prób mm, oczyszczania się, jakichś detoksów i innych diet i nic z tego nie działa, to zapraszam Cię do współpracy, popracujemy od strony psychodietetycznej, od strony właśnie e, takich zachowań Twoich behawioralnych, przyjrzymy się temu wszystkiemu i, i może tutaj jest też obszar do, do pracy.
Tak, zdecydowanie zapraszamy, dołączam się, a jeśli już jesteśmy przy sytuacjach domowych i przy tym, że wracamy do domu i że jesteśmy, <laughs> że jesteśmy bardzo głodne, no to też oczywiście to środowisko domowe jest bardzo ważne, żeby nie przechowywać nadmiaru słodyczy w domu i produktów, po które możemy łatwo sięgnąć.
Że jest mecz euro.
Więc etap kontroli słodyczy, kontroli jedzenia słodyczy zaczyna się już w sklepie. On się nie zaczyna w domu, kiedy masz pełną szafkę słodyczy. Tutaj już może Ci być bardzo trudno.
Mhm.
Ten etap zaczyna się już w sklepie. I wsparcie rodzinne jest też bardzo ważne. Wsparcie rodzinne, wsparcie przyjaciół. Będziemy mówiły za dwa tygodnie o asertywności i ona tutaj bardzo będzie się z tym łączyć, z tym właśnie jak wśród swoich najbliższych odmawiać tych słodyczy. Natomiast, no właśnie, to wsparcie społeczne jest bardzo istotne, żeby tłumaczyć, żeby rozmawiać, żeby uświadamiać innych, że my zmieniamy te nawyki żywieniowe i że potrzebujemy po prostu w nich wsparcia. No i to tyle na dzisiaj. Wyobraź sobie, że nagrywamy ten odcinek na już teraz właściwie kilka minut po rozpoczęciu finału Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i chcemy iść na mecz, więc, <laughs>
<laughs>
więc dziękujemy Ci za dzisiaj.
Za późno się zabrałyśmy po prostu, no.
Tak.
Nie zaplanowałyśmy dobrze tego, widzisz?
Nie zaplanowałyśmy. Miałyśmy za dużo planów i się nie wyrobiłyśmy.
Tak.
To lepiej brzmi.
Musimy się częściej spotykać. O, to już jest ostatnia konkluzja na ten, na ten moment.
<laughs> W każdym razie dziękujemy Ci bardzo za dzisiaj.
Tak, dzięki serdeczne. I do usłyszenia. Bądź z nami za dwa tygodnie.
Do usłyszenia.
Pa.
Istotne będą też techniki relaksacyjne, które też pomogą Ci zasiadać do posiłków z dobrą energią. <clears throat>
<laughs> Weź to powiedz z jakąś energetycznością, bo może jakbyś miała zaraz zasnąć, a jesteśmy przed finałem Euro, nie?
No dobra, to mów, bo ja już prawie zasypiam.
Masakra. No znowu jest taki spadek. No właśnie, więc myślę, że wiesz, no nie ma co się rzucać z motyką na wiatr i...
Z motyką na księżyc.
<laughs> Z motyką na księżyc, tak? <laughs> Na ba-
Zapytajmy naszych, nasze słuchaczki, czy mówi się z motyką na wiatr, czy z motyką na księżyc?
O, fuck, ej. Ale mam fuck up totalny.
Głosujcie.
Okej, ale może to wynikać po prostu z, z intensywności dzisiejszego dnia, za co przepraszam.
<laughs>
Ale tak, miałam w głowie, no wiemy, o co chodzi. Poprzeczką czasem nie do przeskoczenia dla naszych klientek, nie?
Nie, mów nie.
Tak mówiłam, nie?
No przed chwilą.
Ja tego nie zauważyłam.
<laughs> Serio?
<laughs> Serio? Jak ci zaraz trzepnę, nie?
Domyśliłam się, że to powiesz, więc byłam przygotowana, żeby odeprzeć atak.
Dobrze. No. Ja pierdzielę, daj mi się skupić.
<laughs> No.
Jezu, Dorota, naprawdę. <laughs> Kurwa, ja, ja, ja już rezygnuję z tego, nie?
Ale patrz, ale musiałam ci to pokazać.
Bo...
Zobacz.
Bo co? A co to jest?
No słońce tak zachodzi.
Ja myślałam, że tam ktoś ognisko robi.
No jakby pożar był, nie?
No.
No tak czerwono mówię ci.
Ja wiem, no.
Mieć y, wsparcie, a nie, mm, a nie nie. <laughs> Mieć wsparcie.
O nie, nie.
<laughs>
Ja cię uwielbiam, ale...
Żeby, że, tylko skończę, bo ci się na euro sobie spieszę.
No. Mm.